Cześć, siemaneczko, z tej strony Zitek, a w dzisiejszym odcinku zagramy po raz kolejny w Minecrafta. Ym, tak od razu zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, jasne, że, y, jasne, że z dzwoneczkiem, no i łapki w górę dacie. Dajcie. Yy, nie przedłużając, yy, skończyliśmy na tym miejscu w naszej jaskini. Właśnie. A, i ogółem jeden widz do mnie pisał, żeby go pozdrowić. To właśnie pozdrawiam Oktusia Grochowskiego. Pozderki dla niego. Tak chciał, to ma. I ogółem skończyliśmy na kopaniu właśnie węgla, ale trzeba trochę nakopać. Nie, nie, tego nie. Tutaj. Trzeba zatkać tą dziurę. Nie, nawet tutaj mieliśmy. Zapomniałem. Mm, dobra, ogółem tak. To gdzie to jest zatkane? A, tu jest jakaś dziura. Tu jest jakaś dziura. Gdzie tu jeszcze płynie? Trzeba zatkać. O nie. Ogółem takie... Tak tutaj nie będziemy kopać, ale tak na razie. To sobie ustawimy. Tutaj musimy zatkać. Dobra. Jeszcze nie? Jak to nie? Dobra. Tak lepiej będzie. Tu odkopiemy i wiem, wiem, że woda będzie leciała. Tylko skąd ona leci? Musimy sobie... A dobra. To rozwalić. Dobra, to już zakopiemy. Tak nie ma sensu, sobie później wykopiemy. Yy, nie przedłużając ym, odcinka, sobie to zamurujemy i sobie rozbuje, rozbudujemy troszkę. Może jakieś żelazo znajdziemy. Trochę się w dół pokopiemy.
Ogólnie to się kopie na jedną kratkę, dlatego że nie chce mi się troszkę na dwie kopać. Później sobie rozkopiemy na dwie, może. Tak ogółem. Zanim bym tutaj weszedł, to tu nawet mogę iść. Mogę, mogę. Aha, ogółem przyszłem naokoło. Ale na razie to sobie yy, wyjdziemy. I zrobimy pochodnie. Ale dobry plus, że jest jaskinia. To jest bardzo dobry plus. Jajko mamy. Hm. Nie, nie wyleciało akurat. Myślałem, że będę miał szczęście i wyleci. Ognisko na razie sobie nie robimy. Wow, wow, wow. Ziomeczku. Idź mi stąd. Krówek też sobie nie zabijamy, bo będą nam potrzebne. Rozmnożymy je. A, i jak chcecie, tak od razu mówię, po tej całej epidemii mogę nagrywać yy, o, żelazo, jak enduro. Drugi kanał na enduro mogę nagrywać, jak sobie jeżdżę gdzieś tam crossem po górach, coś takiego z kolegami. Ale to zależy od was, czy chcecie. Ym, jak będziecie chcieli, to mogę zrobić. Ogólnie yy, tak teraz patrzę i tak tyle to jest żelaza. Dobrze, że tam to zostawiłem. Cztery pierwsze żelaza. I nawet węgiel mamy. Dobra, mamy pięć żelaza. Osiem. Dobra, mamy żelazo. Jest to wielki dla mnie plus. Ogółem. Bo żelazo będzie mi bardzo, bardzo potrzebne. I to bardzo, bardzo. Na przykład na zbrojki, lepsze mieczyki, siekierki.
Wow, dużo mam tego żelaza. osiemnaście. No, sporo, sporo. To jeszcze sobie pójdziemy tu. A nie, tutaj jest to chyba przejście naokoło, to się nie opyla. Tak, nie opyla się postawiać świeczek, ale tu się już opyla. To może gdzieś być. Czy ja tutaj byłem? Wow. Wow! Co się stało? Wow. Czekaj, tak trochę tak. Tutaj gdzieś jest spawner, bo za dużo zombiaków jest, naprawdę. Musi gdzieś być spawner, bo z-, troszkę dużo tych zombiaków tutaj jest. Ogólnie fajna jaskinia. Podoba mi się. O, tu jest jakieś przejście. Ale... Nie, prowadzi dokądś, prowadzi. Eee, wow, ile węgla mamy. Fu. Mamy żelazo kolejne. W ogóle wszystkie drogi prowadzą do węgla lub żelaza, nie? Gdzie nie pójdę, żelazo, węgiel. Bardzo dużo mamy już tego żelaza. Może nam jeszcze starczy na zbrojkę, nie tylko na narzędzia. Dobra, wiecie co, jeszcze sobie troszkę pójdę na ten dół. U, gdzieś słyszę pająka. I tu chyba może być spawner. Zaryzykujemy i zejdziemy. To będzie dla nas ryzyko. Czego się nie robi, nie robi dla widzów. Ajajaj. Dobra, tutaj będzie takie wejście. Takie sobie. Tutaj było żelazo. No, chyba starczy nam narzędzia i zbrojkę. Tą motykę zrobimy kamienną, bo żelazem się nie, py-, nie opyla. Nie, tutaj nie mam. Ojeju. Jedź. Tutaj pójdzie. trzydzieści trzy z żelaza. Ładnie, ładnie. Ogólnie mogę sobie nawet je postawić. Mm. Dobra. Ostatnia świeczka.
Tfu. No i żelazo. Znowu. Mam trzydzieści osiem żelaza. To jest sporo. To dużo, dużo. Wyprawa jakby taka udana. Ym, teraz sobie zejdziemy już do góry. Powiem, powiem wam, że nie wiem, w którym odcinku będę budował dom. Może za dwa odcinki? A, i jeszcze wam tak od razu powiem, że o dwudziestej trzeciej i o pierwszej w nocy dzisiaj jeszcze odcinki będą, a jutro o czternastej, o dziewiętnastej i o dwudziestej trzeciej. Tak chyba będę robił trzy odcinki tak codziennie. Mm. Żebyście mieli co oglądać na tej kwarantannie. Ym. Nie, jeszcze sobie tego węgla trochę nazbieram. Bo już nie mam w ogóle. Ym, Świec, no, świec trochę potrzebuję. A tutaj było taka malutko, cztery. Bo, no ale i tak jest tutaj więcej. Na pewno. Bo widziałem dużo, dużo. Teraz tak, szukamy wyjścia zaraz. Tu jest. Dobra, niech tam sobie idzie. Aha, tu jest przejście. A i tak nas zaprowadziło do węgla to. No patrz, skubana przed chwilą nas nie bił. Wow, na jedno ten i kilo wyczerpany. Wow, musimy trochę sobie zjeść. No, dwa mięska. Dobra, kilof ogólnie jest na wyczerpaniu i teraz się psuje. Nie. Jeszcze się nie zepsuł i to bardzo fajnie. Wow, jeszcze się nie zepsuł. Sobie jeszcze trochę węgla. Wow. No ile wytrzymuję. No i koniec. czternaście węgla. Ładnie, ładnie.
O, jeszcze żelazo. Powiem wam, wyprawa bardzo jest udana. No ale kończymy już ten niestety odcinek. Pamiętajcie, piętnaście subów live, godziny. Może nawet przedłużę na dwie. Dobra, trzymajcie się, siemaneczko.